Danuta Martyniuk o emeryturze Zenona Martyniuka, nie się o to, co będzie pózniej. Zenon Martyniuk ostatnio trochę był w cieniu swojej ukochanej zony. Danuta Martyniuk przeszła ogromną metamorfozę w zaprzyjaznionej klinice estetycznej. Jednak nie to jest w życiu najważniejsze. Jak wiadomo, choć wiecznie młodzi Martyniukowie powoli się zbliżają do magicznej emerytury. W rozmowie z portalem pudelek kropka p l ujawnila, czy oszczedza na emeryturę. Nie, nie boimy się. Odkładamy pieniążki, płacimy składki emerytalne, jesteśmy odpowiedzialni. Standard, na jakim żyjemy, może się dla mnie zmienić, nie jestem aż tak wymagająca. Także nie martwię się o to, co będzie pózniej. Mam nadzieję, że będzie dobrze, mówi otwarcie w rozmowie z Pudelkiem. Jak zaznaczyła Danuta Martyniuk, Zenon Martyniuk regularnie płaci składki emerytalne. Patrząc na to, jak duże koncerty robi, na pewno nie są one małe, dlatego nie powinni się bać o swoje emerytury.